Dzień dobry, panie kapitanie.
Dzień dobry, witam mile Państwa na pokładzie statku MS Sława. Zapraszam na pokład.
I nasz gość.
Dzień dobry, Julia Staniszewska.
Witam.
Czy możemy?
Sławomir Pikuła, proszę bardzo.
Dziękuję.
Dobrze, a tam piwa nie wnosi pan przypadkiem?
Trzy rozmowy o życiu to jest próba usłyszenia się nawzajem między matką i córką.
Ja rozumiem, córeczko, ale też zrozum, że Kościół metodę in vitro ocenia jako złą.
Rozumiem to, ale nie rozumiem, czy Kościół rzeczywiście jest aż tak ważny w twoim życiu? Dwie kobiety, które stoją po przeciwnych stronach światopoglądowej barykady, usiadły razem do stołu i zaczynają rozumieć siebie, próbować siebie rozumieć, rozmawiać. I wydaje mi się, że to było możliwe dlatego, że się z mamą kochamy. Ja zrozumiałam, jak głębokie jest to rozdarcie mojej mamy. To znaczy, z jednej strony ona bardzo kocha wnuki, z drugiej jest przeciwniczką in vitro, ale te dwie drogi się nie przecinają.
Do czego adaptują się bohaterowie twojego filmu Adaptacja?
Jakoś za każdym razem tak mi wychodzi, że tych bohaterów stawiam w dosyć ciężkiej sytuacji. Nie są to jakieś sielankowe tematy, raczej każdy musi się zmierzyć z jakąś ostatecznością.
Wszyscy mówią, że to twoja wina.
Ty też? Starałem się, żeby gdzieś jednak w tych ścianach no, rozegrały się, prawda, zderzenia między tymi postaciami, które jakoś doprowadzą do takich przemyśleń, no, nie wiem jak to nazwać, no, ostatecznych, no, zmierzenie się ze śmiercią bliskiej osoby, prawda, i jak wszyscy na to, kim oni będą po prostu na koniec. Dla siebie i dla siebie nawzajem i dla siebie jakby jako postaci.
Film zaczyna się od brutalnego zderzenia. Poznajemy dwie bohaterki, które spotykały się w takich okolicznościach, że nigdy byśmy nie pomyśleli, że coś ich na końcu połączy.
Tytułowe ciepło-zimno to są na przykład biedni i bogaci. To jest jakiś polski podział społeczno-polityczny.
Na pewno bym się zgodziła, że to są dwa różne światy. Świat być może tak, no, wykluczonych i tych uprzywilejowanych, ale właśnie chodziło mi o to, żeby pokazać, że te światy nie są zero-jedynkowe. Chciałam zrobić film fabularny, w którym właśnie zobaczę, <laughs> nawet ja po prostu na ekranie, że te światy, dwa różne światy, mogą sobie coś dać.